Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku i zapraszam Was dzisiaj na filmik z serii Dzień ze mną. Pokażę Wam dzisiaj, co się u nas będzie działo. Ja siedzę sobie w tej chwili w naszym łóżku. Jestem, tak jak widzicie, niewyczesana, w ogóle wstałam niedawno. Za mną tam z tyłu śpi mój mały królewicz, pewnie coś tam widzicie delikatnie. No i dzisiaj postanowiłam, że jako, że i tak nic konkretnego za bardzo nie robimy, bo siedzimy w domu ze względu, wiecie, na tą całą epidemię, pandemię, czy nie wiem co, koronawirusa. Mm, po prostu tak jest bezpieczniej, trzymamy się tego, że siedzimy w domu, wychodzimy czasami na delikatne spacery, aczkolwiek wiecie, nie ma żadnego chodzenia po sklepach, nie ma, nie wiem, nikt tu do nas nie przychodzi, staramy się, żeby, żeby po prostu jakieś tam te środki bezpieczeństwa zachować. Więcej na ten temat się może nie będę rozgadywać póki co. Cały ten koronawirus i ta cała afera to jest bardzo kontrowersyjny w ogóle temat. No ja mówię, królewicz za mną jeszcze śpi. E, znaczy tak sobie drzemie, trochę nie śpi. Co chwilę coś tam sobie, yy, nie wiem, mlaśnie, powie w swoim języku. E, I muszę Wam powiedzieć, że dzisiejsza noc to była po prostu fatalna, tak jak ostatnie, ostatnie parę nocy. On ma takie swoje fazy, że wiecie, czasami jest super i, i w ogóle budzi się tylko raz w nocy, ładnie zjada cycek i idzie spać. A czasami jest tak, że, że po prostu trwa to i trwa i trwa. Wiecie, ja zawsze myślałam, że karmienie dzieci polega na tym, że po prostu wyjmuje się tego cyca, daje się dziecku, dziecko zjada, odbija się go i nie wiem, śpi, czy tam zajmuje się sobą. Nie no, absolutnie nie, to, to jakaś w ogóle utopia, nie wiem, kto tak ma. Wiecie, czasami na przykład w galeriach handlowych mamy karmią e, piersią i tak to właśnie wygląda, że no to dziecko je, więc myślałam, że, że to jest takie proste, tak, że się przestawiać i dziecko, dziecko po prostu sobie je. No nie wiem, dajcie znać, jak wasze dzieci jedzą, czy też tak mają, czy nie. Ale no moje to jest po prostu kosmos. Czasami, czasami jest tak, że rzeczywiście obudzi się raz w nocy, zazwyczaj jest około trzeciej albo czwartej, je tego cycka i idzie spać. A czasami jest tak, że trochę je, później usypia, ja go w tym czasie próbuję jakoś obudzić, żeby zjadł jeszcze trochę, później znowu przysypia, trzeba go odbić, później znowu trochę chce zjeść, trzeba przewinąć, później znowu trochę chce zjeść i nie potrafi po prostu do końca tego wyssać i, i, i dać święty spokój. No tak jak mówię, dajcie koniecznie znać, jak wasze dzieci mają, miały. Nie wiem, czy moje jest jakieś kosmiczne, czy po prostu, czy po prostu tak jest i tyle. Później może Wam opowiem jeszcze coś, coś tam, co się u nas dzieje w ostatnim czasie. Ja po prostu, moi kochani, bar- mam mało bardzo czasu, od kiedy Stasiu się urodził. Nie wiem, może jestem mało zorganizowaną mamą, może coś jest ze mną nie tak, ale po prostu mam bardzo mało czasu. I głównie ze względu na to tych filmików Nie nagrywam, aczkolwiek, no tak jak mówię, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj postaram się coś tam nagrać. Męża nie ma, mąż jest w pracy, niestety chodzi do pracy i jakoś tak za bardzo mi się to nie podoba. Mm, zwłaszcza, że pracuje z ludźmi, mówi, że tam trzyma się z daleka, ale nie wiem, no nie chcę też, żeby coś mi tutaj zniósł do domu i um, sam, sam na coś tam się pochorował. Fajnie, naprawdę zazdroszczę wszystkim osobom, które, które mają mężów w domu, same też siedzą. No ja, tak jak widzicie, jestem w domu, natomiast no męża ze mną nie ma. Dobra, kończę, bo już widzę się, widzę się tutaj z tyłu, mam lusterko postawione, żeby widzieć, co nagrywać. Widzę się, jak to wygląda i e, zaraz się ogarnę i będziemy dalej produkować e, ten film.
My się ze Stasiem trochę bawimy razem, trochę się nosimy i tak dalej. W sumie nie wiemy za bardzo, co mamy robić, bo wiecie co, jak jest Kamil w domu, to bierzemy zazwyczaj jego samochód. On ma większy samochód niż mój, to sporo. E, bierzemy sobie ramę e, od wózka, praktycznie całą gondolę możemy wepchnąć jego samochód i jedziemy sobie gdzieś na spacer, tam wiecie, nad Jezioro Machowskie, bądź nie wiem, gdzieś na jakieś tereny, gdzie jest dużo mniej ludzi niż tutaj na mieście. A jak jestem sama, no to mam mały samochód, <laughs> Toyota Aygo i może jestem jakoś w stanie to wepchnąć przy pomocy na przykład Kamila, ale Kamila teraz w tej chwili nie ma, nie włoży mi niczego do samochodu. I jakoś tak... Dobranoc, kochanie. I jakoś tak y, ciężko... Y, poleżysz chwilkę tutaj. I jakoś tak y, ciężko po prostu byłoby mi samej to wszystko zorganizować. E, jeszcze wiecie co, u nas jest taka sytuacja, że mamy e, cały wózek z tego takiego, wiecie, zestawu, bo parę osób mnie pytało, skąd e, mamy wózek, jaka to jest firma. Sorry, będę tu trochę na niego patrzeć. E, więc e, to jest po prostu zwykły wózek z tego zestawu trzy w jednym, który zamówiliśmy na Allegro, ze względu głównie na to, że podobał nam się wizualnie. Tak, rybko. A później okazało się, że e, nie wiem, no nie przemyśleliśmy tego do końca. On jest fajny, jest ładny, nic do niego nie mam, ale... Tak, kochanie. Ale w tej chwili bym kupiła sobie po prostu cały <laughs> zestaw razem z porządnym mm, fotelikiem samochodowym, bo fotelik samochodowy dokupiliśmy sobie później e, osobno i w efekcie po prostu wydaliśmy na to więcej pieniędzy niż, niż myśleliśmy. Tak, Agu, kochanie. Eee, bo fotelik dokupiliśmy z Maxi Cosi. Eee, I teraz tak, jak ja chcę gdzieś pojechać ze Stasiem, to mam w samochodzie bazę Isofix, w którą wpinam sobie po prostu fotelik samochodowy, tak kochanie, wpinamy razem z tobą. E, no sorry, ale, ale, ale tak teraz wygląda rzeczywistość, że muszę się trochę nim zajmować. E, Stasieńkiem moim kochanym, tak? Mm. Natomiast później e, jakby musiałabym sobie zabrać nosidełko znowu od tego zestawu trzy w jednym i włożyć, przełożyć Stasia z Maxi Cosi do, do, te, do tego, tego zestawu trzy w jednym, bo znowu do tego fotelika samochodowego nie pasuje mi ta rama z zestawów trzy w jednym. Nie wiem, bardzo chaotycznie to <laughs> powiedziałam, bo ktoś się tu do mnie pięknie uśmiecha i próbuje mnie zabawić, tak? Próbuje mnie zabawić. Alo.
Więc jest to trochę skomplikowane, tak, tak jak mówię, nie, przemyśl-, nie przemyśleliśmy do końca tej kwestii i e, teraz troszkę, nie wiem, czy żałujemy, bo mam ładny wózek, na który dużo ludzi zwraca uwagę na mieście. E, bardzo mi się podobał i po prostu taki mamy, aczkolwiek, no mówię, trochę motki z tym wyszło. E, I teraz nie pojedziemy nad Jezioro Machowskie, ani nigdzie dalej, tylko pewnie pójdziemy na miasto się przejść, tak? Parę dni e, próbowałam rzeczywiście siedzieć na tyłku ze Stasiem. E, wystawiałam go jedynie na balkon tutaj, tak, kochanie, ale co robiłeś? Krzyczałeś, tak? Bo wózek nie jechał. A chciałabym trochę tego świeżego powietrza od czasu do czasu mu dostarczyć. No nie wiem, ile będziemy siedzieć w domu tak naprawdę, może, trz-, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, nie mamy pojęcia o tym, tak? Więc czasami chciałabym z nim troszeczkę wyjść. No i gdzie bym nie chciała dojechać, na jakie tereny bardziej zielone, gdzie mniej jest ludzi, to muszę jednak przejechać przez to miasto, tak? Mówią, że przez taki kontakt, wiecie, że przechodzicie koło kogoś przez miasto, się nie jesteśmy w stanie zarazić, więc tego się staram trzymać, aczkolwiek też już sama nie wiem tak naprawdę, sama nie wiem. Na początku też nie podchodziłam do tego koronawirusa aż tak poważnie, dopóki to nie dotyczyło nas, naszego kraju. Teraz już troszeczkę to moje e, postrzeganie się zmienia, bo nie chcę zarazić siebie, nie chcę zarazić Kamila, nie chcę, żeby Staś był zarażony, tak? Nie wiem tak naprawdę, jak to przejdziemy, jak to będzie i tak dalej, więc staram się jakieś tam środki bezpieczeństwa zachować. Ale pewnie pójdziemy sobie trochę dzisiaj na spacer, co? Mimo że śnieg wczoraj padał. Tak, wczoraj padał śnieg. Słuchajcie, kochani, no ostatnio byliśmy, ile? Nie wiem, parę dni temu byliśmy na spacerze w lesie i świeciło piękne słońce, nawet dodawałam zdjęcie na Instagram. Było przepiękne słońce, a wczoraj padał śnieg, więc totalna jakaś, wiecie, dziwna ta pogoda jest, co? Ulało się się. No, także tak. Eee, moi drodzy, nie wiem, co wam jeszcze mam powiedzieć. Miałam wam zamiar pokazać mój brzuch, jak wygląda po ciąży, ale nie wiem, czy w chwili obecnej mi się uda. Pokażemy ten brzuch, czy nie? Kochani, ucięło mi brzuch, ucięło mi filmik, podczas gdy pokazywałam wam e, mój brzuch po ciąży. E, chciałam wam powiedzieć, że całą ciążę wam pokazywałam, jak rośliśmy, więc teraz pokażę wam, jak mi to wszystko poschodziło. Jestem teraz ponad trzy miesiące po porodzie, czwarty już teraz leci i ten brzuch w sumie wygląda tak samo jak przed porodem, czyli mam lekki zwisek, nie jest umięśniony, nie jest jakiś super. Zaraz idę do ciebie, kochanie. Ale... Ale jest spoko, tak? W porządku. Jeszcze tak, jak możecie zauważyć, trochę zostało mi tej linei negry, tej krechy. <laughs> Nie wiem, co się w ogóle odmienia, tej krechy, tak? Aczkolwiek już jest fajnie, w porządku. Dziecko mi czkawki dostało trochę. E, co wam jeszcze chciałam powiedzieć? Bo już nie wiem, co mówiłam, a co mi ucięło. E, że chyba sobie pójdziemy na spacerek za trochę, ale teraz Staś jest za bardzo pobudzony, żebyśmy poszli na spacerek. <coughs> Przepraszam.
<coughs> Coś mi wpadło. <coughs> Koronawirus pewnie. Mm. Dobra, bez żartów. Pójdziemy sobie na spacer, ale to później, bo teraz jest za bardzo pobudzony i po prostu nie będzie mi spał na tym spacerze, tylko cały czas będzie marudził, e, gadolił albo, albo jeszcze gorzej krzyczał, więc nie ma to najmniejszego sensu, żebyśmy teraz szli na spacer. No i co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? E, wiecie co, zazwyczaj spotykam się z takimi zdjęciami, pewnie są to zdjęcia zaraz po porodzie, jak te brzuchy są takie właśnie, e, że tak powiem, delikatnie zmasakrowane. Jest pokazana rana po cięciu, jeżeli ktoś miał to cięcie. <coughs> Przepraszam, jeszcze raz. E, bądź, nie wiem, rozstępy i różne takie rzeczy, duże zwiski na brzuchach. Nie wiem, bezpośrednio po porodzie mój brzuch tak wyglądał i ja bardzo mocno, zanim urodziłam swoje dziecko, czy to miałam go rodzić cesarką, czy, czy, czy rodzić naturalnie, to myślałam, właśnie w ten sposób to postrzegałam, że mój brzuch będzie wyglądał masakrycznie, że będę to musiała później jakoś zrzucać i tak dalej. Nastawiłam się, że po prostu będzie, będzie B, tak? I będę musiała coś z tym zrobić. Natomiast nie musiałam robić z tym absolutnie nic, nie wiem czego to jest kwestia, dlatego że moja mama ma trochę inaczej, więc nie mogę powiedzieć, że to jest kwestia genetyczna, ale absolutnie żadna dieta, żaden ruch fizyczny. Wiecie, ja ogólnie jestem osobą bardzo ruchliwą, całą ciążę nawet um, do samego końca ruszałam się, do samego końca, ja nie dochodziłam też do końca, pamiętajcie, że ja dopiero tylko weszłam w dziewiąty miesiąc, tak naprawdę nie skończyłam całej ciąży, ale byłam bardzo aktywna, nawet jak było mi ciężko już później pod koniec. Nie wiem, robiłam wszystko tak naprawdę, wszystko. Um, i, I później po ciąży, nie wiem, bardzo szybko mi to zeszło i pamiętam też, jak taka, nie wiem czy mogę powiedzieć, artystka dodała mm, na Instagram swoje zdjęcie kilka tygodni po ciąży, e, że ten brzuch ma płaski, ładny, e, może nie jakiś wysportowany, nie jakiś mega, ale coś, coś podobnego do mojego brzucha w tej chwili. E, chciała pokazać, jak łatwo jej to wszystko zeszło i pamiętam, jak ile komentarzy było o tym, że na pewno jest to interwencja chirurgiczna, że tak się nie da, że to ze względu na to, że ma dużo kasy i jej się tak udało, tak, pewnie jakaś operacja. Eee, nie, absolutnie nie. Nie wszyscy mają tak, że te brzuchy zostają duże. Ja tak nie mam. Bardzo się z tego cieszę, że w lecie będę mogła wyjść w mm, normalnym swoim stroju, bo we wszystko się mieszczę, ważę tyle samo co przed ciążą, nawet trochę mniej w tej chwili, około pięćdziesiąt kilogramów. W sumie tak jak przed ciążą. Eee, bardzo się z tego cieszę, mega się z tego cieszę. Ja w ogóle myślałam, że w ciąży będę wielką szafą, a wcale nie byłam. Tak, kochanie? I teraz mam pięknego synka. Ja wróciłam sobie do tego, co było przed ciążą. Jest super, tak? Eee, no. Wiecie, po co to mówię? Może nie ze względu na to, że chcę się pochwalić, chociaż trochę pewnie też, tak? Nie ukrywajmy. Ale ym, w sumie czym się chwalić, jak ja sobie na to nie zasłużyłam w żaden sposób, tylko samo się to podziało, tak?
Ale y, głównie ze względu na to, że czasami mam wrażenie, że dziewczyny, którym łatwiej schodzi ten brzuch, lepiej wyglądają po ciąży, są bardziej napiętnowane niż te dziewczyny, które, które, którym coś tam po tej ciąży jednak zostało. E, I wiecie, ja nie mam ani nic do tych, ani nic do tych. Każdy ma tak jak, nie wiem, albo sobie na to zasłuży, albo, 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 albo ma po prostu od góry, tak jak ja. Ehm, nie zazdrośćmy po prostu, jak ktoś ma ten brzuszek, no to, to nie wiem, niech się stara to zrzucić, niech się stara coś z tym zrobić. Nie wiem, co ja bym zrobiła, jakbym, jakbym, jakbym była grubsza w tej chwili, jakby mi coś tam zostało, jakichś śladów po ciąży. Pewnie starałabym się, żeby jakoś to wszystko zminimalizować, chociaż tak jak rozstępy, no nic już z tym nie zrobicie, tak? Mm, no. Szanujmy się po prostu, każdy ma inaczej, tak? Ja mam akurat tak, jak Wam pokazałam i bardzo się z tego cieszę. Dobra, kochani, kończę już. Troszeczkę się pobawimy teraz z moim Stanleykiem małym. Um, później pójdziemy sobie na spacer. No i widzicie, i tak mógłby być cały dzień. Tak byśmy sobie chodzili, Stasio by oglądał cały dom, głowa by po prostu chodziła we wszystkie strony, ja bym nic nie zrobiła. Ale no, tak, tak, to jest jego wymarzony dzień póki co, tak? Idziemy, słuchajcie, ogarniać życie dalej. Wiecie co, coś mi się popierdzieliło. E, myślałam, że gotuję jakiś mniejszy makaron, a ugotowałam <laughs> cały ten, e, cały mm, makaron półkilogramowy. I teraz za mną stoi, nie wiem czy widać, pięć talerzy makaronu. Ciekawa jestem, kto to teraz zje. E, zjadłam jeden, no więcej nie jestem, nie jestem <laughs> w stanie póki co pakować. I wymyśliłam sobie, że będę smażyła jabłka do tego makaronu. E, no. Także obieram sobie teraz jabłka. I wiecie, no taki lekki posiłek. Makaron z jabłkami smażonymi kojarzy mi się z moim dzieciństwem. W ogóle wiecie co, byliśmy przed chwilą na spacerze ze Stasiem. Przeszliśmy się takie w miarę miejsce, w którym nie ma za bardzo ludzi. Tak jak mówię, zupełnie z domu nie przestaliśmy wychodzić. Eee, na początku nie wychodziliśmy rzeczywiście w ogóle, a teraz trochę wychodzimy, bo po prostu, no nie wiem, no ktoś może powiedzieć, że głupio robię, aczkolwiek przynajmniej, przynajmniej mówię Wam szczerze, że trochę zdarza się nam wychodzić. E, jeszcze zapomniałam powiedzieć, że do tych jabłek dodam sobie galaretkę brzoskwiniową, takie są wtedy najlepsze. Mąż wróci gdzieś koło szesnastej, teraz jest godzina przed piętnastą, dokładnie czternasta trzydzieści osiem. Boli mi strasznie głowa. E, najgorsze jest to, że ja dalej leczę moje zęby. Co może się wydać komuś śmieszne, ale to jest po prostu tragiczne, wiecie co? To jest tragiczne, że e, nie potrafię wyleczyć zębów tutaj w okolicy. Chodziłam e, w ciąży do dentysty. Natomiast niestety pani, nie wiem czy ze swojej winy, czy nie swojej, nie miała na tyle wyposażonego gabinetu, ale, a ja się na tyle na tym nie znałam, że coś może być zrobione źle, że po prostu teraz mam niepodopełniane kanały w zębach. E, Oczywiście z tych niepodopełnianych kanałów porobiły się kolejne stany zapalne, które podochodziły do kości. Ehm, ja dalej cierpię i muszę tak naprawdę w tej chwili wytrzymać, no bo, bo gdzie mam pójść, jak wszystko jest zamknięte? Nie ma gdzie pójść, tak? Nawet bym się bała, powiem Wam szczerze, pójść teraz do dentysty, kiedy, kiedy, kiedy mamy tą epidemię, bo ja tak naprawdę nie wiem, co to jest ten koronawirus i, i czy czasami się tym gdzieś nie zarażę, tak? Więc no, płacę za to solidną kasę, naprawdę solidną. Jeżdżę do takiej kliniki, która w sumie ma dobre opinie, chociaż ja Wam powiem, że nie jestem do końca zadowolona, bo wiecznie muszę na coś czekać. Wiecznie jest przede mną ktoś, kto, kto zabiera mi czas. Leczenie kanałowe to powinno być tak naprawdę wykonane na nie wiem. Wiem, że teraz leczy się na jednej wizycie, ale u mnie tam jakieś lekarstwa chce, trzeba wkładać, więc trochę dłużej to trwa. Więc tak maksymalnie myślę trzy wizyty. Natomiast u mnie to jest takie ciaprolenie się, jak nie wiem co. I yy, też przestałabym tam jeździć, o ile... Yy, powstrzymuje mnie po prostu to, ile tam już tysięcy zostawiłam. Leczenie kanałowe jednego zęba, zwłaszcza tych wielokanałowych, yy, to jest wydatek ponad tysiąca złotych. Yy, nie wiem, tysiąc dwieście około może, nie wiem. Już ile ja to płacę tak naprawdę. Mm. Więc to nie są małe pieniądze, jak za utrzymanie zęba w buzi. I myślę, że jak na takie pieniądze, to powinni trochę bardziej szanować swoich klientów. No ale jeżdżę tam głównie dlatego, że mają dobry sprzęt, e, nie wiem, mikroskop, teraz to wszystko, to leczenie kanałowe pod mikroskopem. Jak nie pod mikroskopem, to w ogóle już jesteś spisany na straty i ząb jest spisany na straty, więc leczę kanałowo pod mikroskopem te zęby. Eee, no, nie wiem, pełno martwych zębów w buzi. W ogóle znam różne opinie na temat zębów leczonych kanałowo i niektóre są takie, że lepiej to powyrywać i wstawić sobie po prostu implanty. Natomiast sobie pomyślę, jaki to jest dopiero koszt i, i to, że będę nosiła <laughs> w buzi sztuczne zęby, póki co chyba nie. To już taka jest naprawdę ostateczność dla mnie, ale mnie coś swędzi, no. Um, I leczę sobie te zęby dalej. No, także tak to właśnie wygląda. No, powiedziałam Wam, co tam mi jeszcze na duszy leży. Będę sobie teraz smażyć te jabłka. Widzę, że za mało sobie jabłek przyniosłam. Od mojej mamuśki jabłka jeszcze mamy. E, no, usmażę sobie te jabłka, później wrzuci Kamil. E, pobawimy się trochę do, do wieczora ze Stanisławem. Pójdziemy spać i tyle się dzisiaj będzie działo. Jeszcze skądś muszę skombinować chleb. Bo nie mamy chleba, może później pójdziemy do jakiegoś mniejszego sklepu i któryś z nas kupi. Dziękuję Wam serdecznie, moi kochani, za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że teraz będę częściej nagrywać znowu. Eee, trzymajcie się cieplutko. O, wpadło mi coś nieobranego. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa! W filmach, nie odcinkach.